Ja może yy, zacząłbym od czegoś, co mnie tutaj z innej strony troszeczkę poruszyło. Było przeczy- był przeczytany list yy, mówiący o tacie jako lwie. Mhm. Ja sobie skojarzyłem, że jakiś czas temu, dość dawno, kiedy pierwszy mój syn wchodził w dorosłość, na imieniny dostałem od niego właśnie taki portret lwa. A ponieważ wiecie Państwo, jak to jest przy imieninach, szybko e, skończyła się impreza, syn wrócił i tak gdzieś ten lew siedzi w domu. Ja sobie dzisiaj przypomniałem go e, i zastanawiałem się, czy rzeczywiście mój syn e, miał podobne zdanie o mnie, dając mi tego lwa, jak tutaj było to przeczytane w tym liście, czy też jakoś inaczej. Nie wiem, zapytam go. To było takie inspirujące dla mnie. Wrócę do tego, bo nie, jakoś umknęło mi to w przeszłości. A teraz do sedna.
Tak żartując, ja jestem też spod znaku lwa, tylko coś nam te grzywy gdzieś uciekły.
<laughs> Właśnie. Żyjemy w tradycji judeo-chrześcijańskiej. Jako że jestem rekolekcjonistą świeckim, bardzo często prowadzę różne konferencje, spotkania dla rodzin, bo tym, tym jakoś żyjemy razem z żoną. I to, czego, to, co zauważam, z czym przyjeżdżają ci ludzie, bo naprawdę przyjeżdżają, chcą, są bardzo zainteresowani, jak to ma wszystko sobie hulać. Inna sprawa, że aby na takich spotkaniach móc rzeczywiście coś wynieść, trzeba mieć wiarę, na której można budować. Nieprzypadkowo mówi się w tej naszej tradycji że o domu ojca. Jest to rodzaj relacji, oczywiście ciepłych, zdrowych, mocnych, ale sama przenośnia, porównanie dom, dom, dom ma fundamenty. Dobrze, jeżeli na skale, nie na piasku postawione, ma punkt odniesienia, kamień węgielny. I teraz na tego typu szkoleniach ludzie przyjeżdżają, żeby spojrzeć na swoje fundamenty i zobaczyć, czy one są właściwie położone. Bo cóż mi z tego, że ściany mam dobre, jeżeli fundamenty będą złe, to prędzej czy później te ściany się zawalą. Więc poszukiwanie właśnie takiego poczucia bezpieczeństwa przez ojców, przez matki daje im możliwość otrzymania nie tylko informacji, ale przede wszystkim formacji. Informacja buduje nasz intelekt i to nie wystarczy. Trzeba dać motywację do tego, żeby to, o czym wiemy, można było wprowadzić w życie po prostu. I właśnie po to są takie spotkania. Myślę, że to dzisiejsze spotkanie, różne inne inicjatywy, to jest to, w czym Parlament czy inne władze, Senat mogłyby wspierać społeczeństwo. Dawanie fundamentów, przywracanie właściwego obrazu tego, czym się, co się nazywa domem, domem ojca. Dawniej społeczeństwo nazywało rządzących ojcami narodu. To też nie jest przypadek, ojciec narodu, prawda? Do dziś przecież w klasztorach mówi się ojciec, matka przełożona. Skąd się to wywodzi? No z takiego społecznego pragnienia, tęsknoty w społeczeństwie za zdrowym modelem relacji rodzinnych. No bo przecież to jest odniesienie do relacji rodzinnych. Zdrowy model ojcostwa to jest to, czego ludzie poszukują. I teraz tu już padło takie stwierdzenie. Proszę zobaczyć, człowiekowi ślepemu od urodzenia trudno jest wyjaśnić, czym jest na przykład kolor niebieski. Bo on widzi tylko ciemność, nic więcej. Nie ma porównania, nie ma możliwości skon- skonfrontowania dwóch różnych barw. Podobnie jest w, w szukaniu tożsamości naszego młodego pokolenia, które kiedyś będzie ojcami albo już jest. To razem ojciec i matka dopiero dają mu właściwe punkty odniesienia, żeby sam mógł odkryć swoją tożsamość. Więc nie możemy mówić o ojcostwie osobno niejako, bez kontekstu macierzyństwa. Jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałem tutaj powiedzieć. Zapisałem sobie z tyłu. Prowadząc kiedyś spotkania takie, taką serię spotkań, kiedy dzieci opuszczają gniazdo. Dla małżonków, którzy już są no, w moim wieku, prawda, dzieci wyszły na studia, zostajemy we dwoje sami. Okazuje się, że jest ogromne zainteresowanie tych już dojrzałych ludzi, którzy właściwie wypełnili swoje zadania rodzicielskie, tak ojcowie, jak i matki. Przyjeżdżają dlaczego? Raz, żeby się upewnić, czy aby dobrze zrobili, bo może się jeszcze coś da naprawić, dobrze wypełnili swoje funkcje, a drugie, jest jakaś głęboka tęsknota stale, bo ja będę dziadkiem. Bo to, czego nie, nie, nie zrobiłem, czego brakowało w wychowaniu moich dzieci, może jeszcze tu mi się uda uzupełnić. Więc znowu szukanie formacji, szukanie yy, sposobów dowiadywania się, ale również znajdowanie motywacji do tego, żeby te swoje zadania, funkcje dobrze wypełnić.
Jeszcze ostatnia rzecz, którą się chciałem podzielić.
Koniecznie.
E,
Bo jeszcze mamy kilka osób, które chcemy przepytać.
tak. Yy, Kiedyś e, były święta. U nas w rodzinie to jest tak, że wszyscy się dołączają do tego, żeby to wyglądało należycie, żebyśmy przeżyli bardzo, bardzo dobrze. Pieczeń, mamy taki piec węglowy, pieczona gęś siedziała sobie w piekarniku i w pewnym momencie buchnął ogień, buchnął dym. Mnie nie było tam wtedy, ale był najstarszy z synów. I zamiast się wziąć za ratowanie naszego obiadu, zaczął krzyczeć: tata, chodź tutaj, pomóż nam. Zastanawiałem się, czemu on tak zareagował. Przecież radzi sobie w życiu wyśmienicie, bez żadnych problemów. I teraz nagle, kiedy staje w sytuacji ekstremalnej, woła ojca, zamiast samemu się wziąć za robotę. Gdzieś wie podświadomie, że to moją funkcją, taty, było zabezpieczenie poczucia, albo danie poczucia bezpieczeństwa. Ingerowanie wtedy, kiedy jest jakieś zagrożenie. I to jest też coś, czego powinniśmy uczyć, na co powinniśmy mieć wpływ, że ja jako odpowiedzialny człowiek za bezpieczeństwo w mojej rodzinie muszę wiedzieć, że oznacza to i teraz co to oznacza właśnie. Wychodzi, wychodzi to również właśnie w trakcie tych, tych różnych spotkań, które, które prowadziłem i mam nadzieję, że będą również prowadzone przez innych ludzi. Dziękuję.